Silesia Sport Therapy Center wita Państwa Krzysztof Dymczak. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Dawid Gołąbek, właściciel kliniki, a także były fizjoterapeuta piłkarskiego Śląska.
Witam serdecznie.
To może na początek, Dawid, opowiedz, jak w ogóle zaczęła się Twoja przygoda z fizjoterapią i kiedy to w ogóle było?
O, już fizjoterapia zaczęła się w dwa tysiące piątym roku. Zacząłem tu studia na A W F-ie we Wrocławiu. E, całe życie też, całe, całe życie byłem związany ze sportem, e, głównie z piłką nożną, więc jak gdyby wiedziałem, że, że, że przyszłość wiąże się ze sportem. E, no i taki wpadł pomysł, żeby ta fizjoterapia się pojawiła. No i takim trochę przypadkiem na ostatnim roku studiów zacząłem staż właśnie w Śląsku Wrocław, wtedy jeszcze w drugiej drużynie, wtedy to była młoda ekstraklasa. No i, no i tak, że tak powiem, sprawdziłem się, bo, bo po pół roku awansowałem, można powiedzieć, do pierwszej drużyny. Wtedy jeszcze Jarek Fojut powiedział, że to był jeden z lepszych transferów. No i od tego czasu e, zostałem w Śląsku, przepracowałem osiem lat, właśnie zdobywając między innymi Mistrzostwo Polski, więc, więc dobrze trafiłem, dobry okres, więc bardzo się cieszę.
Mówisz, opowiadałeś teraz o przygodzie ze Śląskiem. Jakbyś ją w ogóle porównał z pracą obecnie tutaj w klinice? Czy praca w klubie różniła się czymś, czy, czy jest to tak naprawdę odzwierciedlenie tego samego, co, co, co miałeś przez, tak jak powiedziałeś, osiem lat?
Fizjoterapia w klubie no, troszkę się różni, bo tam ta fizjoterapia już zaczyna się na boisku, często podczas treningu, podczas meczu, więc tam od razu działamy, możemy, widzimy, jak zawodnik doznał urazu, kontuzji i ta fizjoterapia już odbywa się, można powiedzieć, pięć minut po tym urazie. Wiadomo, że częściej wśród piłkarzy i w klubie sportowym te kontuzje dotyczą kończyn dolnych, są to główne, głównie urazy mięśniowe, kostno-stawowe i, i wiadomo, że ten czas na fizjoterapię jest krótszy, no bo mecze są co trzy, co sześć dni, więc jak gdyby tego czasu mamy mało i musimy wkraczać wszystko, co jest możliwe i dozwolone, żeby tego zawodnika postawić. Natomiast tutaj w klinice już pojawiają się osoby z różnych dyscyplin, no bo i siatkówka, i koszykówka, i triatloniści, więc tutaj te urazy dotyczą różnych części ciała, więc jak gdyby trzeba trochę popatrzeć globalnie na ciało. No poza tym wiadomo, że tutaj Ostatnio specjalizujemy się w, w artroskopii kolan, stawów skokowych i ta rehabilitacja już trwa dłużej, bo od kilku tygodni do kilkunastu tygodni. Natomiast w klubie często takie kontuzje zawodnicy przechodzą już właśnie w partnerskich ośrodkach lub w, w ośrodkach, klinikach, które, które klub wyda zgodę. I więc, więc to już troszeczkę inaczej wygląda. Plus to, że tutaj w gabinecie osoby, które przychodzą po kontuzji, są nieraz już to są przewlekłe kontuzje, no i to wymaga dłuższego czasu po prostu.
Nie wiem, czy się zgodzisz, ale uważam, że coraz częściej ludzie zaczynają korzystać z usług fizjoterapeutów. Nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że zaczął taki troszeczkę panować trend. Nie wiem, czy, czy jest to związane z tym, że świadomość ludzka wzrasta i jakby urazy, które doznajesz nie tylko na boisku, ale też w życiu codziennym powodują to, że, um, że ludzie wiedzą, że mogą pod wpływem i z usług, korzystając z usług fizjoterapeuty, uleczyć, wyleczyć swój uraz szybciej. Z czym to może być związane według Ciebie?
No na pewno teraz fizjoterapia przechodzi takie swego rodzaju boom, bo otwiera się bardzo dużo gabinetów. Nawet młodzi fizjoterapeuci otwierają te gabinety, co nie do końca jest takie dobre, no ale to zostawmy. Natomiast ludzie bardziej są świadomi, zaczynają się troszkę więcej ruszać, wiedzą, że jak coś tam boli, strzyka, to nie ma co czekać z tym miesiącami i brać tabletki, bo nieraz te urazy są takie, że można to naprawić w ciągu dwóch, trzech wizyt i, i, i po problemie. Wiadomo, że, wiadomo, że są też takie okresy w gabinecie, gdzie, gdzie mamy do czynienia, tak jak teraz okres zimowy, no to niektórzy pacjenci mówią, no to teraz macie żniwa, no bo wszyscy z nart przyjeżdżają i, i, i mają kontuzję. Rzeczywiście w tym okresie jest więcej osób po, po nartach, no bo ludzie jednak się nie przygotowują, a te kontuzje są poważne. Ale co ciekawe, taka ciekawostka, jak była pandemia, no to te stoki były zamknięte i wtedy ludzie jeździli na sankach i też rzeczywiście kilka osób mieliśmy po urazach na sankach i te urazy też były dosyć poważne i długotrwałe. Natomiast później już się zaczyna sezon letni, no to już i, i, i piłkarze wracają w tych niższych ligach i w innych, e, triatloniści, biegacze, więc można powiedzieć, że ten sezon na fizjoterapię trwa cały rok i, i, i myślę, że ludzie są na tyle otwarci, nie boją się i chcą korzystać z naszych usług.
Czyli uważajmy nie tylko na nartach, ale też na sankach.
Dokładnie.
A jakbyś, jak to się przekłada na niższe ligi? Uważasz, że też piłkarze w, w niższych ligach Częściej korzystają już z usług fizjoterapeuty, bo jak wiemy na boiskach, niestety w niższych ligach najczęściej klubów, kluby nie stać na to, żeby zatrudnić fizjoterapeutę, który byłby odpowiedzialny bezpośrednio za, e, za usługi, które miałby wykonywać w klubie. Zazwyczaj to była, był przysłowiowy lód i zamrażacz. Jak wygląda to obecnie?
No, na szczęście się to zmieniło. Jeszcze w niektórych klubach rzeczywiście to funkcjonuje, ale tutaj nawet jako, z tego co wiem, jako Związek D Z P N e, zaopatrzył te kluby w niższych ligach w takie podstawowe apteczki medyczne, więc to jest już zawsze ta podstawowa rzecz i fajny to był ruch ze strony związku. Choć uważam, że lepiej to wygląda niż było, bo, bo może kluby nie, nie stać jeszcze na taki pełnowymiarowy, pełnowymiarowe zatrudnienie fizjoterapeutów, ale często w niektórych klubach raz w tygodniu czy, czy dwa razy w tygodniu plus mecz pojawiają się ci fizjoterapeuci, są też bardziej świadomi, plus często te niższe kluby korzystają właśnie w, w sposób partnerski z takimi klinikami jak my. I, I zaczęło to po prostu lepiej wyglądać dobrze, no bo tak naprawdę o to też chodzi, żeby w tym zdrowiu przegrać ten sezon i, i, no i cieszyć się z tego, nie?
Z dobrych źródeł wiemy, że gościłeś też, można powiedzieć, gwiazdy u siebie w, w klinice. Między innymi Szymon Marciniak pojawił się dość niedawno u ciebie. Z jakim urazem zawitał?
No to już był troszeczkę, trochę czasu minęło, jak był już rzeczywiście. No w związku z tym, że zacząłem gdzieś tam współpracować z Kornelem Paszkiewiczem, sędzią, to on rzeczywiście pewnego dnia mnie polecił. Szymon, wracając akurat z Emiratów Arabskich, gdzieś tam sędziował mecz i tutaj miał war we Wrocławiu. No i, no i przyjechał. To był typowo zabieg taki regeneracyjny, który miał na zasadzie po prostu rozluźnienia i przygotowania do następnych meczów. W związku z tym, że, że, że Szymon jest naprawdę profesjonalistą i, i, i widać, że dba o swoje ciało, no i musi dbać, bo przy, to, przy takiej ilości meczów no, trzeba o to dbać. No to skorzystał z takiego zabiegu. Wydaje mi się, że mu się spodobało, bo wrócił jeszcze dwa czy trzy razy, więc, więc cieszę się, że taki, że taki przypadek też, też, też gościł u mnie.
Na korytarzu zauważalne koszulki piłkarskie ze znanymi nazwiskami. To chyba nie tylko Szymon Marciniak, jeżeli chodzi o znane osoby, był u ciebie w, w gabinecie.
No tak, zdarzają się rzeczywiście osoby, czy, czy, czy można powiedzieć, że z pierwszych stron gazet, bo i, i gościła u nas też Sofia, no i nasza biegaczka, czy, czy zawodnicy z ekstraklasy, czy takich niszowych trochę sportów typu strzelectwo sportowe, więc tu rzeczywiście w tym gabine-, w gabinecie u nas te osoby z różnych dziedzin się pojawiają i to jest też fajne, ale to nie jest tylko miejsce dla takich aktywnych mocno osób, bo też pojawiają się osoby, które mają do czynienia, mało do czynienia mają ze sportem, ale, ale chcą, że tak powiem, żyć zdrowo i, i, i żyć bez bólu, prawda?
A tak na koniec, nie wiem, czy może miałbyś jakieś kilka słów do naszych, do naszych dolnośląskich klubów. Może miałbyś jakieś kilka celnych uwag, może jakieś propozycji ćwiczeń w domu, które mogliby wykonywać zawodnicy po meczu. Masz może jakieś, jakieś, jakieś pomysły?
No, przede wszystkim wiemy, że teraz te niższe kluby poszły w taką stronę, że za, za, kontraktują zawodników już dosyć doświadczonych, z mocną przeszłością, czy ekstraklasową, czy pierwszoligową, ale, tak, ale także inni zawodnicy, bo mocna jest migracja między klubami. I tutaj bym sugerował i, i apelował do tego, żeby tych zawodników po prostu przed podpisaniem kontraktu naj, naj, najprościej w świecie przebadać. To nie musi być nie wiadomo jakie badanie, bo wystarczy typowo badanie laboratoryjne, diagnostyczne, podstawowe, podstawowa morfologia, wizyta u ortopedy, który zrobi U S G, zobaczy te stawy w jakim, jakim, jakim są stanie, plus wizyta właśnie u fizjoterapeuty, który testami czynnościowymi sprawdzi tego zawodnika i wtedy, wtedy klub, dany klub wie, czy ten zawodnik jest od razu gotowy do gry, do treningu, czy, czy wymaga dalszej rehabilitacji. Więc to myślę, że kluby powinny na to zwrócić uwagę. Poza tym taka podstawowa regeneracja, no wiadomo, że warunki są ciężkie, więc nie potrzeba im budynku z ogromnym zapleczem sauny, komory hiperbarycznej. Tak naprawdę wystarczy duży baniak z zimną wodą, roller do masażu, może dwa, trzy rowerki, żeby tą regenerację zrobić bezpośrednio po meczu i, i szybciej tych zawodników doprowadzić do, do zdrowia i żeby później rzeczywiście ze spokojną głową można było zjeść tą przysłowiową kiełbaskę, no bo też o to w tym wszystkim chodzi w niższych ligach, żeby to była dobra zabawa i, i żeby w zdrowiu przegrać sezon. Także myślę, że to, to bym polecał.
To tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy wywiad. Moim Państwa gościem był Dawid Gołąbek.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i do zobaczenia.